Witam. Opowiemy sobie dzisiaj o cierpieniu. Co to jest, skąd się wzięło i jaki ma cel. Tak więc trzeba zacząć od tego, że nasz świat został stworzony przez kreatorów i w różnych religiach są różnie nazywani i w tych religiach wszystkich przedchrześcijańskich jest bardzo widoczny ten zarys, że mamy jakiegoś głównego Boga, najwyższego, albo tytanów, którzy stworzyli mniejszych bogów i ci mniejsi bogowie jakby stworzyli nasz świat. Bardzo dobrze jest to pokazane w religii gnostyckiej czy filozofii gnostyckiej, którzy twierdzą, że jest Bóg, jest ten najważniejszy Bóg, stwórca, kreator wszystkiego. Powiedzmy, że będziemy go nazywać źródłem po prostu. Źródłem wszelkiego życia i istnienia. No i on stworzył kreatorów. I ci kreatorzy tworzą światy. I nasz świat właśnie jest stworzony przez takich kreatorów, którzy w religii gnostyckiej są nazywani, czy nazwany jest demiurgiem. Z tego co ja wiem, z przekazów od Iwonki, było dwóch demiurgów, czy kreatorów, żeńska i męska energia, i oni razem stworzyli nasz świat. Dlatego, że nie wiedzieli wszystkiego, że jeszcze jakby za wcześnie się wzięli za budowę naszego wszechświata, naszego świata, on nie jest doskonały. No i poniekąd stąd się wzięło cierpienie. Ale cierpienie ma również inną funkcję. Otóż, tak jak też mówią wszystkie religie przedchrześcijańskie, ten świat, w którym żyjemy, to jest więzienie. I my z tego więzienia się musimy uwolnić. Tak więc cierpienie jest tym elementem, który sprawia, że zaczynamy myśleć, zaczynamy kwestionować to, co widzimy i zastanawiać się nad tym, po co tu jesteśmy, jaki to ma cel i, i co mamy w ogóle mm, robić na świecie. Po co przyszliśmy.
Tak więc cierpienie jest jakby tym impulsem, który ma pokazać nam, czy powiedzmy zmusić nas do myślenia, do zastanowienia się nad sensem istnienia i celu tego istnienia. No i tak się dziwnie składa, że wszystkie przedchrześcijańskie, również i chrześcijańska poniekąd religia mówi o tym, że jesteśmy w więzieniu przede wszystkim, a cierpienie jest tym, co jakby budzi duszę do tego, żeby się uwolnić, jak to mówią buddyści, z cyklu reinkarnacji czy z samsary. Tak więc cierpienie e, ma bardzo ważną rolę w uwolnieniu duszy od więzienia materialnego. Ponieważ jakby nie było cierpienia, no to byśmy wszyscy siedzieli tutaj jak najdłużej, nie zastanawialibyśmy się nad sensem istnienia, tylko po prostu korzystalibyśmy z życia jak długo by się dało i nie byłoby wtedy, no dusza byłaby wtedy uwięziona tutaj na zawsze i nie wiedziałaby, kim jest naprawdę. Tak więc poprzez cierpienie ludzie zaczynają myśleć, otwierać się i szukać. Więc to jest taka podstawowa rola cierpienia, która ma nas zmusić czy zachęcić do myślenia i mm, szukania głębszego sensu w, w życiu, w istnieniu człowieka. Dzięki.